Cześć, Igor Przybylski, Indian Motorcycle Katowice. Przed Wami Indian FTR 1200 w wersji Rally. Silnik o pojemności 1203 cm3, 118 Nm i 120 koni mocy. Indian FTR 1200 w wersji Rally jest najbardziej zbliżonym modelem do pierwowzoru, który powstał na potrzeby wyścigów flat trackowych. Na uwagę zasługuje przede wszystkim 19-calowe koło z przodu, z tyłu mamy 18 cali. Są to koła szprychowe, ubrane w opony marki Pirelli. Jest to wersja Scorpion STR Rally i są to opony bezdętkowe. Zawieszenie FTR 1200 Rally, z przodu widelec upside down o średnicy goleni 43 mm, z tyłu amortyzator typu piggyback, hamulce marki Brembo, z przodu dwie tarcze hamulcowe o średnicy 320 mm, czterotłoczkowe zaciski. Charakterystyką Indian FTR przypomina Scramblera, przypomina również Supermoto, a także Naked Bike'a. Co jeszcze? Cyfrowy obrotomierz, bardzo designerska owiewka z przodu, reflektor LED, kierunkowskazy LED, opony, o których już mówiłem, kostkowe, no i musicie przyznać, że prezentuje się naprawdę fajnie. U nas do nabycia rocznik 2022 w cenie 69 tysięcy złotych. Normalna cena to 80 tysięcy, więc myślę, że jeżeli ktoś szuka amerykańskiego motocykla, ale nie po drodze jest mu z ciężkimi cruiserami i bagerami, to powinien rozważyć zakup właśnie modelu FTR 1200, szczególnie w wersji Rally. Dodatkowo u nas do nabycia w salonie takie designerskie kurtki od razu z podpinką, a także dedykowany do jazdy FTR-em 1200 w wersji Rally kask motocyklowy. Zapraszam serdecznie na ulicę Kolejową 57C w Katowicach. No i będę się starał Wam pokazywać kolejne nowości i motocykle z naszego salonu. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia. I sprawdzajcie FTR 1200 w wersji Rally, poczytajcie o specyfikacji i zapraszamy do nas do salonu na jazdę testową modelem FTR 1200, ale w wersji S. Trzymajcie się, cześć!